Według różnych szacunków i badań przeciętny wydatek na prezenty komunijne dla dziecka to około dziewięćset złotych. Wynika to z tego, że o ile kiedyś najpopularniejszym prezentem był na przykład rower, o tyle teraz prym wiodą na przykład różnego rodzaju sprzęty elektroniczne, tablet, smartfon, a one, jak wiadomo, kosztują od kilkuset nawet do kilku tysięcy złotych. Jeśli wręczamy taki drogi prezent dziecku, warto je też nauczyć kilku podstawowych zasad bezpieczeństwa. Na przykład warto je uczulić na to, żeby nie korzystało z tego sprzętu w miejscach publicznych, kiedy jest samo, czyli żeby na przykład nie bawiło się smartfonem czy tabletem na przystanku autobusowym, czy też w, czy też w autobusie. Wtedy bardzo łatwo paść ofiarą takiego rabunku. Warto też przestrzec dziecko, żeby nie dzieliło się tą swoją radością z otrzymania tego prezentu z obcymi ludźmi, żeby nie pokazywało tego, tego prezentu, chwaliło się nim. Takie sytuacje naprawdę prowokują złodziei. Warto też pamiętać o tym, żeby oznaczyć ten sprzęt. Policja doradza stosowanie takich mikroznaczników, czyli ewentualne nawet napisanie na telefonie czy tablecie na zewnątrz czy, czy wewnątrz tego sprzętu jak, jakichś inicjałów, naklejenie jakiejś naklejki, czegoś bardzo charakterystycznego, co pozwoli łatwo zidentyfikować ten sprzęt i potwierdzić, że jest to nas, nasz sprzęt. Dobrym sposobem ułatwiającym identyfikację sprzętu w razie rabunku jest wpisanie jego numeru I M E I. To indywidualny numer przypisany do danego rodzaju telefonu czy smartfona. Można go uzyskać czy to z dokumentów, które są dołączane przy sprzedaży, czy też przez wpisanie specjalnego kodu na klawiaturze. Gwiazdka, krzyżyk, zero sześć, krzyżyk. Drogocenne prezenty komunijne warto ubezpieczyć. Można to zrobić na przykład dokupując specjalną opcję dodatkową do ubezpieczenia mieszkaniowego. W naszym wypadku nazywa się to pakiet torebka. Jest to o tyle atrakcyjne ubezpieczenie, że już od trzydziestu złotych rocznie obejmujemy ochroną wszystkich mieszkańców, czyli dzieci, rodziców, dziadków. Co ważne, to ubezpieczenie działa zarówno w kraju, jak i za granicą. Obejmuje też nie tylko smartfony czy tablety, czyli te nasze przykładowe prezenty komunijne, ale też mnóstwo innych rzeczy, które nosimy przy sobie na co dzień.